Cześć, ja nazywam się Iga Kugiel, a to jest program Uskrzydleni, gdzie pasja dodaje skrzydeł naszym bohaterom. A dziś znajdujemy się w miejscu o nazwie Splotka, ponieważ właśnie z Moniką Splotką sobie porozmawiamy, a właściwie, jak ona sama siebie określa, tkaczką dziwaczką. Zapraszam. Co możemy znaleźć w Twojej pracowni?
To może ja zacznę właśnie od tych najmniejszych rzeczy, czyli od kolczyków. To są takie miniatury tkackie tak naprawdę, które sobie możemy powiesić na uszach i tak samo jak ja mam właśnie dzisiaj na sobie. Te kolczyki są o tyle unikatowe, że nigdzie na świecie, przynajmniej jak ja sprawdzałam, nie widziałam takiego typu dekoracji lnianych, tkanych. Robię również bransoletki. Przechodząc do trochę większych formatów, mam etui, można tkać na bartku, czyli starosłowiańską krajkę, to są takie bardzo oldschoolowe pasy. Co następne? Oczywiście takie dekoracje, jak masz tutaj na ścianie, to są małe makatki, ale makatki to są rzeczy tkane tak naprawdę, haftowane, tak jak mamy sobie nad wejściem do domu takie bardzo stare tkaniny, na których jest wyszyte gość w dom, Bóg w dom. To są makatki. A tu mamy po prostu małe formy tkackie. Czasami są to kilimy, tak jak jest w środkowym rzędzie, albo po prostu małe dekoracje, które nazywam cukierkami, dlatego że można żyć bez cukierków, prawda? Można bez takich tkaninek żyć. Ale czemu? <laughs> Zaraz obok nich wiszą oczywiście makramy. Zajmuję się ostatnimi czasy bardziej mniejszymi. Mam tam właśnie z doniczkami. Czy mamy takie kilimy na podłogę? U mnie można spotkać jeszcze chodniki. Takie narzuty, tak jak już wcześniej pokazywałam. I największą rzecz, duży gobelin pola, jasne pola.
Która z prac była dla Ciebie największym wyzwaniem? Ten gobelin właśnie?
<laughs> No właśnie to ona jest największym, tak przechodząc od tego najmniejszego do największego.
Tak myślałam.
Ona ma 1,80 m na 1,50 m, więc zajęło mi tkanie jej pełen miesiąc, tak jak każdy regularnie chodzi do pracy od 8 do 16, to tak właśnie pracowałam nad nią przez cały miesiąc. Wykorzystałam w nich co najmniej 5 różnych splotów. Dodatkowo połączyłam to z makramą, więc też daje sobie, jest w niej taka przestrzenność.
Jakich narzędzi używasz do pracy?
Tu paluszków. <laughs> Tak naprawdę. Nie licząc oczywiście krosna, który jest głównie po prostu jakąś ramą. Ja myślę, że nieodzowną pomocą będą też te nożyczki. A jeśli mam bardzo dużo materiału, to również czółenko, czyli coś, co pomoże nawlec bardzo dużą ilość wątku w jedno miejsce, żebym mogła go przepleść razem.
Organizujesz również rozmaite warsztaty. Ciekawi mnie, jak bardzo popularne jest tkactwo w Polsce?
Ostatnio właśnie coraz bardziej, dlatego że wracamy do korzeni, idzie nam to powoli. Przez to, że jeszcze chyba nie jesteśmy zachłyśnięci tą taniością przedmiotów z Chin, między innymi z Chin, nie patrzymy na rękodzieło jeszcze tak, jak to robią na Zachodzie. Na Zachodzie już od wielu, wielu lat tkanina przeżywa swój renesans totalny i ludzie nie chodzą do sklepu tych najbardziej sieciowych sklepów z dekoracjami wnętrz, bez nazw, tylko wolą sobie pójść do mniejszego sklepu i kupić właśnie dywan czy kilim robiony przez lokalnego artystę, lokalnego rękodzielnika. Więc teraz w Polsce tkanina powoli, powoli staje się bardziej popularna, zwłaszcza kilimy i takie małe makatki. To są w sumie hity ostatnich lat i na warsztatach takie rzeczy właśnie robimy, dlatego że ludzie muszą się dopiero zapoznać od nowa z tą techniką, która tak naprawdę kiedyś była normalnym zawodem. Tak jak był sprzedawca w sklepie, pani z warzywniaka, budowlaniec, to była i tkaczka. Popatrz, tutaj masz osnowę, a tu przechodzi wątek, tak?
Mhm.
Pomiędzy tymi nićmi. Raz on idzie do góry, raz na dół. I teraz tym tutaj splotem całkowicie zasłoniłam osnowę.
Mhm, tak, no tak.
I popatrz sobie w tej dużej pracy, możesz sobie porównać, jak gęsta osnowa była, tak jak masz tutaj te klocki, te szczebelki. Popatrz, one się mniej więcej nakładają tak samo. Tak? Jak masz tutaj ten szczebelek tutaj.
Mhm. No.
Jest. Czyli po prostu ta duża praca miała taką samą gęstość osnowy, jak na tej małej ramce. Z tym, że tu rama była 2 na 2 metry, więc miałam trochę zabawy.
No, wiele więcej roboty, no.
Tak? A jeszcze ta rama to po prostu złożone 4 dechy razem. Z tym, że z możliwością zmniejszenia lub zwiększania. I nie miałam tu tych szczebelków, tych zębów, żeby sobie ładnie równo ułożyć.
Mhm.
Musiałam sama je przesuwać.
A jakie cechy są najważniejsze w Twojej pracy? Pewnie cierpliwość i opanowanie.
Tak, aczkolwiek właśnie ja się nie jestem <laughs> bardzo cierpliwą osobą. Kto mnie poznał, to wie, że właśnie jestem w gorącej wodzie kąpana. Ale wbrew pozorom tkanina mnie uspokaja. Inaczej, tkanie mnie uspokaja. Nawet jeśli ktoś jest Właśnie bardzo nerwusek, to przy tkaninie potrafi się na tyle uspokoić, że już wcale o tym nie myśli. Ojej, nie spodziewałam się, że tyle zrobię. Zazwyczaj właśnie tak jest na warsztatach. Ktoś jest niepewny, na przykład dostał ten bilet w ramach urodzin, on to nie umie, on ma dwie lewe ręce i tak dalej. A mija 3 godziny i 5 minut, dziewczyny powoli już kończymy, a one jeszcze by chciały drugie tyle przesiedzieć. Bo nagle puf, niby osoby bardzo energiczne i niecierpliwe zaczęły siedzieć i zaczęły tkać i samo się zrobiło. Ale kiedy? <laughs>
Czyli makrama jest tak naprawdę dla każdego.
Makrama i tkanina, tak. Jak już rzeczywiście mamy i tkaninę, i makramę, możemy powiedzieć, że może jest dla cierpliwych, ale uczy cierpliwości i jest dla wszystkich tak naprawdę.
A jeżeli komuś trzęsą się ręce?
To się uspokaja. <laughs> Dodam taką ciekawostkę, jeśli chodzi o makramę. To nie był damski zawód u korzeni. Makramą tak naprawdę zajmowali się żeglarze. Wszystkie sploty żeglarskie właśnie znajdują się w makramie. Dopiero później, jak królowa Wiktoria zapoznała się z taką piękną sztuką z Indii i czy też z Bliskiego Wschodu, że to tak ładnie można upleść sobie różne dekoracje, to wtedy kazała wszystkim swoim dwórkom, że muszą się nauczyć pleść makramę, bo inaczej nie mogą być jej dworkami. Więc dopiero wtedy, od tych czasów wiktoriańskich, czyli naszego takiego vintage, początku vintage, jest to właśnie damski zawód.
Dobrze, to ostatnie pytanie. Czym tak naprawdę jest dla Ciebie tkactwo?
Kwintesencją życia. <laughs> Przeplataniem wątków mojego życia tak naprawdę. Czasami się wątek rwie, czasami nierówno układają się moje wątki w życiu, ale koniec końców jak jestem dobita, czyli dobijam następne rzędy, widzę, ile już zrobiłam, ile już zatkałam, czy też jak popłynęło moje życie. Nawet jeśli te fragmenty nie są idealne, to i tak są piękne. I idąc właśnie z duchem bogini pajęczycy z zwierzeń Indian, to bogini pajęczyca nauczyła nas tkać. I jeśli nasza tkana praca, czyli jeśli nasza tkanina nie jest idealna, to właśnie dlatego jest boska. I moje życie nie jest idealne, ale dzięki temu jest boskie, bo jest ludzkie.